Witajcie, bracia i siostry w Jezusie Chrystusie. Witam wszystkich z miłością w sercu. Niech będzie pochwalony Ojciec Niebieski, Jezus Chrystus i Duch Święty, teraz i zawsze. Miłość Boga Ojca Wszechmogącego niech będzie z nami. Bracia i siostry, o podwójnym przyjściu Pana pisze apostoł Paweł w liście do Tytusa. Ukazała się bowiem łaska Boga, przynosząc zbawienie wszystkim ludziom, wzywając nas, abyśmy, wyrzekłszy się bezbożności i żądz światowych, rozumnie i sprawiedliwie i pobożnie żyli na tym świecie, oczekując błogosławionej nadziei i objawienia się chwały wielkiego Boga i Zbawiciela naszego, Jezusa Chrystusa. Dlatego, jak to nam zostało przekazane, wierzymy i wyznajemy tego, który wstąpił do nieba i siedzi po prawicy Ojca i powtórnie przyjdzie w chwale sądzić żywych i umarłych, a królestwu Jego nie będzie końca. Przyjdzie więc z nieba nasz Pan, Jezus Chrystus. Przyjdzie w chwale przy końcu świata, w dniu ostatecznym, bo nastąpi kres tego świata, a to, co zostało stworzone, będzie odnowione. Drodzy w sercu Jezusa, bracia i siostry, z wdzięcznością i miłością módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Otwórz się niebo pokryte chmurami i sprawiedliwy niech zejdzie z obłoków, jak deszcz ożywczy, co zwilży pustynię naszego serca. Otwórz się ziemio i wydaj swój owoc, zrodzony z Ojca i czystej dziewicy, gdyż On przyniesie zbawienie i pokój całemu światu. Przyjdź, pojednanie, już więcej nie zwlekaj. Niech Twa obecność przywróci nam łaskę i wprowadź wszystkich znużonych wędrowców do domu Ojca.
Znak Twój na niebie zabłyśnie narodom, gdy znów nadejdziesz, by sądzić sumienia. Pamiętaj wtedy, żeś mieszkał wcielony pomiędzy nami. Boży Baranku, czekamy na Ciebie i pieśnią chwały wielbimy Twą dobroć. Sławimy również i Ojca, i Ducha w jedności z Tobą. Amen. Bracia i siostry, Wszechmogący i miłosierny Bóg daje wam łaskę, dzięki której z wiarą wspominacie pierwsze przyjście Jego Syna. Oczekujecie Jego przyjścia w chwale. Niech was oświeci światłem przychodzącego Zbawiciela i obdarzy swoim błogosławieństwem. Amen. Niech w tym życiu Bóg da wam stałość w wierze, radość w nadziei i gorliwość w pełnieniu uczynków miłości. Radujcie się z przyjścia Odkupiciela w ludzkim ciele. Niech On da wam radość z udziału w życiu wiecznym, gdy powtórnie przyjdzie w chwale. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Radością serca jest Pan, na Niego czeka dusza ma. Radością serca jest Pan, na Niego czeka dusza ma. Pan blisko jest, oczekuj Go. Pan blisko jest, w Nim serca moc. Pan blisko jest, oczekuj Go. Pan blisko jest, w Nim serca moc. Radością serca jest Pan, na Niego czeka dusza ma. Radością serca jest Pan, na Niego czeka dusza ma. Pan blisko jest, oczekuj Go.